Okej. No to zaczynamy. Po raz trzydziesty. Zaczynamy. Po raz trzydziesty pierwszy filmik. Okej. Okej, stoi. Uuu. Nie sądziłam, że to będzie takie trudne. Myślałam, że po prostu siądę sobie i opowiem, a tutaj ja już się motam piętnasty raz i zaraz padnie mi bateria od tego mojego rozpoczynania. Więc obiecałam sobie, że to jest ostatni, ostatnia próba. Okej. Dzień dobry. E, próba numer trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy. Mój pierwszy vlog e, i moje... E, co to będzie za vlog i po co i na co to komu i czemu ja się tak przybliżam do tej kamerki. E, próba numer nie wiem który. E, po co ja tu jestem, kim ja jestem, po co cokolwiek chcę wrzucać do internetu, który już jest zalany tego, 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 filmikami. Mam na imię Magda, mam trzydzieści jeden lat, mieszkam sobie tutaj już od siedmiu lat w Oslo w Norwegii i nagrywam do Was z mojej pięknej piwnicy, jak Okuniewska normalnie, z mojej piwniczki, tyle że z Oslo. I co ja tutaj będę robić w ogóle i co ja będę dodawać? I błagam, Magda, streszcza się, niech to będzie ostatnia próba, bo muszę zaraz wyjść z domu, a najpierw muszę jeszcze podkurzać. Ym, otóż będę pokazywać na pewno życie w Norwegii. Życie w Norwegii, życie w Oslo. Yy, wydatki, zarobki, praca, ciekawostki i wiem, że jest nadal spora grupa osób zainteresowanych tym tematem. Osób, które chcą tu przyjechać albo już przyjechały, ale jeszcze nie bardzo ogarniają. I druga sprawa jest taka, że mój czas w Oslo jest już policzony. Tak, jesteśmy tutaj od siedmiu lat. Yy, Mieszkamy w tej oto uroczej piwnicy. I e, odkładamy pieniążki i e, pomału do celu budujemy dom w Polsce i tak sobie obiecaliśmy, że za trzy lata wrócimy już do Polski. Tak sobie pomyślałam, że to jest idealny moment, żeby zacząć nagrywać i uwieczniać te moje ostatnie trzy lata w Norwegii i potem jak już będę w Polsce i zacznę żałować może, że przyjechałam albo nie wiem co, albo będę sobie chciała wrócić do e, listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, to sobie kliknę na YouTubie i popatrzę, e, jaki miałam kolor włosów, bo to się zmienia, <laughs> jakie miałam piękne tło.
Z tymi wszystkimi sprzętami na wierzchu, bo nie ma miejsca, żeby je gdziekolwiek upchnąć i schować. Yy, no i tak sobie powspominam. Yy, druga sprawa, o której na pewno będę tutaj mówić, to będzie jedzenie. Takie, wiecie, jedzenie. Takie, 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 dużo takiego kolorowego jedzenia. Jeszcze pomidora mam. O. Nie znajdziecie u mnie na talerzu mięska. Nie znajdziecie mięska, bo mięska nie jem już od trzech lat. Wszelkiego rodzaju. Wcześniej yy, jadłam trochę jeszcze ryby, ale już tak prawie cztery lata w ogóle nie jem yy, mięsa. No, mięsa. No, wow. Norwegia, jedzenie. I to, co czeka na nas w Polsce, czyli dom, budowa domu. Te trzy tematy to będą takie trzy, myślę, główne tematy. Boże, o czym ja mówię? Jak to trzy główne tematy? Przecież ja zapomniałam o jednym temacie, który Wam zaraz pokażę. To będzie jeden z najważniejszych tematów tutaj i najczęściej pokazywanych. Yy, zaraz się zbieram. Jest yy, piątek, dwudziestego dziewiątego listopada. Co to za dzień? Black Friday, czarny piątek. Muszę iść, no muszę iść niestety, no muszę iść do mm, niedużego, aczkolwiek centrum handlowego i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać i zobaczymy, co mi się uda upolować. Yy, idę po jedną rzecz i później Wam pokażę, co to jest. I mam nadzieję, że to dostanę. Na pewno to dostanę, ale zobaczymy, ile za to zapłacę. Yy, tak, yy, i to jest właśnie moje szaleństwo na Black Friday. Ale to zobaczycie później. No i pokażę Wam, jaką dzisiaj mamy piękną pogodę. A, to może później, bo ja wyjdę z Wami na dwór. Znaczy z kamerką, nie z Wami. A teraz póki co, to jedna rzecz, która mnie czeka. Nie wiem, czy widać odkurzacz. Muszę szybko poodkurzać i idę. No. Ym. A teraz Wam pokażę drugi temat. Tu ma jest trochę ciemno. Drugi temat vloga.
Albo nie, ten pierwszy, najważniejszy. A ten temat znajduje się tutaj. Dzień dobry, chłopaki. Cześć! No cześć, moje perełki. No. Oj, trzeba wyjść z klateczki. Trzeba wyjść, moje skarby. No, ale to jak wyjdziecie na światło dzienne, to was bardziej pokażę, bo teraz was nic nie widać, no. To jest Klemens, Wel Klapens, Wel Chrupuś. Ma trzy imiona, a czasami pięć. A to jest Duziak, ten o tam. Duziak, bo jest duży i Adam, mój Adam nazywa go mm, niedojda. <laughs> Nieładnie go nazywa, no, ale on jest taki trochę niedojdowaty, bo on jest tutaj u nas całkiem nowy i jeszcze tak nie ogarnia tematu. No a Chrupuś jest z nami już e, trzy i pół roku, a nie, e, nie dojda. A Duziak od lutego tego roku. Tak? No. Dobra, później was pokażę dokładniej. A teraz biorę się za odkurzanie. Tego waszego syfu też. Hmm. No. Okej. Dobra. Ruszamy na łowy. No nie? Ruszamy na łowy, Duziaczku. Czemu nie wychodzi z klatki? No. Stylowa na największego lumpa i idziemy. Idziemy. Pranko chodzi. I uwaga, uwaga. Słonko, słonko. I samolot. Samolot. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Ale pięknie. Ale jest pięknie. Właśnie bym wyrżnęła. Uff.
Właśnie bym wyrżnęła tak, że hej. Okej. Nie wiem. Papier. Okej. Uff. Patrzcie na to, mrozik. Spoko, nie? Okej. To jest dobry moment, żeby coś mówić, bo nie ma w ogóle ludzi. <laughs> Wszyscy są w pracy albo w szkole. No. Także przypominam, że idę po jedną rzecz. Yy, I zobaczymy, pokażę wam, jak już wrócę do domu. I zobaczymy, yy, w jakiej cenie z-, uda mi się upolować i czy będzie promocja na Black Friday. Patrzcie na to, jakie słodkie. Taki domek ubrany. I te sopelki. I to drzewo rodem z Włoch. No. Także... A teraz idę, uwaga, uwaga, wyrzucić puszki, te tetrapaki i inne do kosza. Fascynujące, prawda? Jest przepięknie. Jest przepięknie, chociaż było mokro. I teraz jest ślisko. No patrzcie na to. Patrzcie, jak nie kochać Norwegii. Jak tu jest pięknie. No, chyba nie widać, ale na żywo widać naprawdę niesamowite te domki drewniane.
O tej godzinie jest tutaj głównie pełno emerytów, którzy nie mają co ze sobą zrobić, więc chodzą po centrum handlowym i piją sobie, piją sobie kawkę na przykład. No. Nie chciałabym być tutaj o osiemnastej dzisiaj. No i słuchajcie, to jest dopiero promocja. dwadzieścia pięć procent na wszystkie nieprzecenione produkty. Czyli na przykład o taki smek będzie was kosztował dwadzieścia pięć procent taniej. No chyba, że podwyższyli ceny wcześniej, ale nie, nie podwyższyli. Także dwadzieścia pięć procent to jest naprawdę dużo. Patrz, Asia, u nas są takie. Czarny piątek, ale nie ma takich, jakie ty masz. No słuchajcie, nudy. Nie ma ludzi. Nie ma ludzi. Promocji tyle, nie ma ludzi. Słuchajcie, byłam teraz w łazience, czekam i czekam, tylko dwie kabiny zajęte. I z jednej z nich wychodzi babeczka, taka staruszka. O, znowu wychodzą staruszki i jedna mówi, lepiej tam dziecko nie wchodzi. Nie no, serio, te stare Norweżki są najlepsze.
No nie ma. Nie ma żadnej karmy bezzbożowej. Masakra. dziewięćdziesiąt złotych. Za sianko. Kupę siana za to siano, nie? Cześć, piękne. Zabrałabym cię stąd, ale nie mogę, wiesz? Swoją drogą. Królik miniaturka. czterysta pięćdziesiąt koron. czterysta pięćdziesiąt koron to jest dwieście złotych. Jak chcecie króliczka, to wejdźcie na stronę finn kropka no i będziecie mieli króliczka za darmo i wiele króliczków szuka domu. Słuchajcie, nie mogę się nacieszyć tym słońcem. Dwa tygodnie słońca nie widziałam, albo i dłużej, nie wiem. No, a teraz jest go tyle. Tak, a ja niosę moje zakupy spożywcze plus to, co sobie, <laughs> po co wyszłam tak naprawdę z domu na Black Friday. Śmieję się, bo to nie jest w ogóle Black Friday, ale zaraz wam pokażę, jak tylko podładuję trochę e, aparat, bo już mi pada. Jak jest pięknie! A! No. Ale ogólnie dajcie znać, bo ja już nie wiem, jak Black Friday wygląda w Polsce, szczerze mówiąc. Dajcie znać, jak to wygląda u nas, bo tutaj naprawdę są super promocje, super promocje. Produkty przecenione pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Faktycznie tyle przecenione, bo mniej więcej się orientuję, ile one kosztowały przed wyprzedażami. Do tego na przykład dwadzieścia pięć procent na cały asortyment nieprzeceniony. No takie promki to ja rozumiem, ale ja się na nic, na nic się nie skupiłam. Skup... No, nic nie kupiłam. Poza tym, co sobie faktycznie zaplanowałam. Także jestem z siebie dumna. No, ręka boli.
O ty leniu, o ty leniuszku ty, no, moja kochana, chodź tu szybciutko, chodź szybciutko, no, moja perełka, moja perełka, prawie cię nie widać, ale to nic, ale to nic, duziak, no, ty pieszczochu, ty widzisz, chciałam ci kupić karmę, ale nie było takiej jak wy jecie, no. A to są moje Black Friday'owe zakupy, których prawie już nie widać, bo jest godzina czternasta trzydzieści i coraz mniej światła dociera do mojej piwnicy. No, ale to nie będę się raczej nad tymi tutaj rzeczami teraz rozwodzić, bo ogólnie większość z nich kupuję, na przykład warzywa, owoce kupuję bez plastiku, ale teraz byłam w supermarkecie, a w supermarkecie rzadko kiedy jest coś na wagę, ale oj, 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 oj. A to po co poszłam, to mm, było jedynym powodem mojego wyjścia dzisiaj w ogóle do centrum handlowego, bo nie mam tego w domu, to są worki na śmieci. Tak. Poszłam dzisiaj, wyszłam z domu tylko po to, żeby przenieść sobie worki na odpady spożywcze, takie zielone, które znajdziecie gdzieś blisko kasy w każdym supermarkecie w Norwegii i one są darmowe. Więc już taniej, czy to Black Friday, czy nie Black Friday, nie kupicie. Wystarczy położyć je na taśmie i pan kasjer, pani kasjerka zeskanują kod i one są za free. I mówię o tym, bo nie każdy o tym wie. Ja na przykład nie wiedziałam i nie kupowałam, nie brałam tych worków, bo myślałam, że one nie wiadomo ile kosztują, nie było nigdzie podanej ceny. Mówię, szkoda mi było. No, także to jest mój Black Friday'owy łup, są jeszcze niebieskie na plastik. No. I, i ręka mnie boli. I korzystając z tego, że jeszcze troszkę światła mam, to już chyba i tak nic nie będę nagrywać, bo muszę się szykować po prostu do pracy, bo mm, mam tę przyjemność, że akurat wypada mój weekend pracujący i pracę zaczynam w sobotę o pierwszej w nocy. Czyli mam jeszcze dziesięć i pół godziny do rozpoczęcia pracy. I muszę sobie zrobić coś do jedzenia i będzie to coś y, pewnie słodkiego, jakieś smoothie, bo chyba nic innego niestety nie wcisnę w siebie na przerwie lunchowej o piątej nad ranem. No, także ja się biorę za szykowanie. Ej, serio, ja nie wiedziałam, że ja tak brew podnoszę. Tak.
No i jest godzina piętnasta piętnaście, u mnie już prawie ciemno. Mam moje smoothie na jutro, banany, e, wiśnie mrożone, jagody mrożone i mnóstwo innych dodatków, o których będę mówiła raczej przy innych vlogach takich spożywczych, jedzeniowych, tak. E, a teraz czas się kąpać, e, i relaksować przed nocką w pracy. Jeee, ale o pracy będę też mówiła innym razem. No, także to by było na tyle. Jeszcze może Wam pokażę tylko, jak wygląda ładnie zachodzące słoneczko, tak. Okej. Z mojej piwnicy. No, to to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Wyłącz się. Jak się nie zabije. Jak się nie zabije, to Wam pokażę, jak to ładnie wygląda. A, jak ładnie. No, to do następnego. Dobra.